Cześć, ja jestem Wiktor i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj coś całkiem innego, bo pokażę wam pięć produktów, które moim zdaniem są bardzo przydatne w czyszczeniu i ogólnej pielęgnacji naszych dwóch kółek. Zapraszam! Pierwszy preparat na tej liście to produkt polskiej firmy Bike. Jest to ogólny środek do czyszczenia roweru, coś takiego w rodzaju piany, której używa się na myjniach, ale ma też właściwości pielęgnujące i zapobiegające korozji. Jeśli chodzi o sposób użycia, to tak jak widzicie na przebitkach, psikamy po całej powierzchni roweru i spłukujemy wodą. Kolejny produkt to również wyrób Bike'a. Preparat do czyszczenia napędu znakomicie sprawdza się, kiedy chcemy usunąć wszelki brud i piach, którego nie sposób umyć wodą. Również ma właściwości zapobiegające rdzewieniu oraz nie pozostawia po sobie brudnego, niechcianego nalotu. Jeśli chodzi o sposób aplikacji, to możecie to zrobić spokojnie tak jak ja to robię, czyli aplikujemy preparat na napęd, a następnie czyścimy jakąkolwiek szmatką. Już prawie nasz rowerek ślini. Teraz musimy użyć kolejnego, już ostatniego w tym zestawieniu produktu firmy Bike, czyli smaru ceramicznego. Takie smary są na różne warunki, ja jednak polecam zaopatrzyć się w smar uniwersalny. Taki preparat pozwoli nam utrzymać nasz łańcuch dużo dłużej w dobrej kondycji, a poza tym świetnie pachnie. Smarujemy nim łańcuch, pamiętajcie, na każde ogniwo i tak jak wcześniej bierzemy ściereczkę i wycieramy łańcuch i miejsca, w których nie chcielibyśmy, żeby nasz smar się znajdował. Czwarty produkt w tym zestawieniu zdecydowanie nam w tym pomoże, bowiem jest to środek do usuwania różnego rodzaju nalotów powstałych po smarach, jak i pomaga odblokować niedostępne miejsca i na pewno się przyda do zaniedbanych łańcuchów czy innych ruszających się części. O sposobie aplikacji nie będę wspominał, bo jest ona bliźniaczo podobna do wcześniejszych. Nasz rower musi jeszcze niezawodnie hamować, prawda? W tym zdecydowanie pomogą mu czyste tarcze hamulcowe. I właśnie kolejny środek jest do tego przeznaczony. Usuwa wszelki brud z tarcz oraz sprawia, że woda szybko paruje. Taki preparat znacząco wpływa na czystość całego układu hamowania. Nie tylko tarcze pozostawia czyste, ale zapobiega łapaniu brudu przez klocki, co za tym idzie, gorszej siły hamowania. Aplikujemy na dwie strony tarcz i jak wcześniej używamy ściereczki, aby pozbyć się wszelkich niepożądanych substancji. A teraz bonus. Jeśli chcecie, aby wasz rower wyglądał już kompletnie jak z salonu, to polecam użyć magicznej pasty Tempo. Jest tania, a po posmarowaniu lakier wygląda olśniewająco. Nie ma się co przejmować, że na lakier w waszym rowerze będzie zła, ponieważ według napisu na opakowaniu jest przystosowana do każdego rodzaju lakieru.
No to co? Na koniec ściereczka, wycieramy na sucho i rowerek gotowy do następnych jazdek. Także dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, suba i podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Cześć!